O kurwa. Ja chcę niebieski. Normalnie muszę go trafić ze strzały i on podleci do mnie?
Ta, i musisz jeść jabłka, dopóki się nie oswoi chyba.
Zwykłe?
No nie, złote.
Aha, bo to co, bo on będzie mi zadawał obrażenia?
O!
A, to jest twój, lol.
I mogę latać!
Nie trzeba się siodełko?
A. Siodła nie trzeba, ale muszę włączyć na serwerze możliwość latania. No, bo mnie wylogowało za to, że wiesz, latać nie mogę.
<laughs> Piszemy 100 lat w komentarzach, widzowie. Oni do mnie nie chcą przylecieć.
Potrzebujesz na pewno 10 złotych jabłek i jednego God Apple, żeby to przeżyć.
Ja mam takie. Ale ten ma mało HP na przykład. A! Gdzie on jest?
B.